Siemaneczko, ja jestem Agentix, a dzisiaj będę grać w Minecraft Survival. No i tak, dzisiaj chcę odnowić tą wyspę, bo jak pewnie widzicie, ona jest w dosyć opłakanym stanie. Tutaj, no zobaczcie sami, nawet tutaj przejście jest takie zniszczone. Dobra, ja tu wezmę w ogóle to zatkam. No i serio, zobaczcie, tutaj wszystko jest po prostu tak strasznie opłakanym stanie. Tam jest wysadzona wyspa nawet przed Maćka. Tutaj mostu nie ma, tam jakoś ziemia jest nieładnie zrobiona. No i chcę, żeby to wszystko ładnie wyglądało, więc ja tutaj będę dzisiaj to wszystko wszyściuteńko ogarniał. I tak, szkielet oczywiście mnie musiał zrzucić na dół, bo czemu nie? No ale tak. I dzisiejszym planem jest po prostu to ogółem odnowić, więc może ja zacznę po prostu od pójścia sobie gdzieś od tam, z cięcia troszkę lasku, żeby mieć jednak jakieś drewno, a wy, jeżeli chcecie więcej takich filmików jak ten, możecie strzelić subskrypcję tam na dole i zostawić łapkę w górę. Oczywiście jeżeli subskrypcję, no to gościu, tylko z dzwoneczkiem, bez kitu, tylko z dzwoneczkiem, bo bez dzwoneczka to na 100% jakiś live ciebie ominie, jakiś odcinek może ciebie też ominąć zresztą, więc no to chyba średnia opcja taka bez tego dzwoneczka. Dobra, muszę tu pokonać te moby i gościu, gościu, ty giniesz, elo. Dobra, rozwaliłem jednego i teraz stąd zwiewam, żeby po prostu powycinać sobie drewna jakoś tutaj, bo tu jeszcze mam kilka fajnych pomysłów, jak zagospodarować ten teren. I tak, dobra, lecę sobie o tu, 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 tu prosto do tego lasu. I mam nadzieję, że uda mi się tak troszkę zebrać tego, bo z tego co wiem, w domku mam lekko za mało drewna, więc wypada mieć trochę więcej. Ja tu sobie na luzaku pościnam. Okej, jeszcze to poleci. Myślę, że tak z dwa staki takiego. Nie no, może to byłoby lekko za dużo, ale tak serio, może nawet z te dwa staki, czemu nie? Kurczę, nie mogę się podbudować zbyt. Okej, jeszcze ten poleci kawałek i czemu on musiał się zatrzymać na tym? Boże, gościu, chodź tu, chodź tu. On nie chce przyjść do mnie, czemu? Dobra, rozwaliłem sobie ten listek tam i teraz jest luzik już z tym wycinaniem, tylko no, mimo wszystko to nie idzie jakoś tak super szybko, a wolałbym, żeby to szło mega szybko, bo to jest dużo wtedy ciekawiej, po prostu jak to tak szybko leci. W ogóle powinno być coś takiego, że ścinasz jeden klocek i leci całe drzewo, ale no to przy tych gigantycznych to by tak średnio było, bo to by się tak nie przekładało. No, ale tam załóżmy 4 w takich, no to byłaby chyba spoko opcja jak dla mnie, a tak to się kopie i kopie. No ale trudno, nawet to tak strasznie wolno nie jest. Już tutaj dzień wstaje, myślę, że my będziemy sobie to tam w dzień wszystko odnawiali na luzie. Okej, tu jeszcze wezmę ciach, ciach, ciach. Przydałoby się trochę ziemi, więc myślę, że mogę też ją tutaj ściąć. Po prostu sobie wykopać tutaj na luzie i zobaczmy, co ja tutaj mam w ogóle. Zamknę sobie to coś. Jeden stack. Nie wiem, czy tyle by mi w sumie nie wystarczyło.
Nie zastanowię się, jeszcze sobie to jedno drzewko zetnę i jednak nie będziemy robili tego, żeby dwa staki ogarniać, tylko jeden i polecimy jeszcze tutaj trochę tak na szybko z łopatą. Serio, ona ma tylko efficiency 2? Ja myślałem, że dużo lepsza, ale to nie jest aż tak strasznie źle. Tutaj nawet szybko się to kopie. Troszkę tej ziemi się przyda. Ja myślę, że tak z ponad stack na pewno. No, może dwa staki, trzy. Nie no, trzy to może byłaby znowu przesada, ale tak troszkę rzeczywiście by wypadało jej mieć. A już dwa staki. To szybciutko leci, to myślę, że nawet więcej może zdołamy. Okej, dobra. Ile ja tego w tym momencie mam? Okej, dobra, dwa staki i pół staka. Całkiem, całkiem nieźle, ale ja chcę więcej, bo na pewno wiem, że tam jest trochę więcej nawet dziury. Po prostu tam będzie lepiej mieć nawet lekko więcej niż lekko mniej. No serio, dobra. Ile tego mam? No trzy staki, trzy staki i pół jeszcze tak sobie wezmę i mogę stąd spadać dosłownie. O, dobra, dobra, jeszcze to sobie wezmę. Elo, elo, elo. Tyle mi starczy na luzie. Nie, serio, myślę, że na luzie to starczy. I teraz chyba trzeba 15 minut wchodzić na górę, bo jak inaczej. Okej, dobra, to jeszcze się nie zrenderowało, ale to jest bardziej o w tą stronę. Ja myślę, że sobie już na skróty łódką podpłynę. Okej, wsiadam do łódki i płynę tędy. Jeszcze jedną rzecz chciałbym zrobić, czyli usunąć, tutaj jest taki wielki po prostu klocek. Dosłownie. Widzicie to coś tutaj? To jest tak paskudne jak dla mnie i to trzeba będzie rozkopać. Nie wiem, czy na odcinku, czy poza odcinkiem, bo no tutaj jest dobrych kilka staków kobla. I to wszystko chyba zrobił Maciek jako z takiego pranka. No trudno, ale no ten, troszkę jednak lipa. Dobra, ja tutaj się zatrzymuję i gościu, gościu, daj mi wyskoczyć z łódki. No dobra, lecę do góry i za jakieś 5 minut myślę, że tam będziemy. No serio, tu się mega wolno wchodzi, ale za to można sobie popatrzeć na wioskę, która jest naprawdę już potężnie rozbudowana. No to bardziej już przypomina miasto niż wioskę, jak dla mnie. Nawet tu jest jakieś drzewko, tam jakieś rosną, tam jeszcze są domki, tu zoo nawet mamy, tu mamy domek z diaksów, lol. <laughs> Domek z diaksów i złota taki totalny. Do tego jeszcze tutaj mob grinder, te wyspy tutaj, tutaj domek Elvisa, tam gdzieś mój domek, moja farma, moje tam po prostu takie rancho bardziej. <laughs> I serio, teoretycznie to ja mam takie rancho bardziej niż domek w Minecrafcie. Bo farma, do tego jeszcze duży dom, wszystko duże tam tak rozbudowane, bez kitu, to coś takiego mogłoby rzeczywiście być, no ale nie jest, no trudno. Dobra, za ile ja będę na samej górze?
Kurczę, już troszkę to trwa, a wolałbym po prostu jak najszybciej tam się znaleźć i móc już robić to, co najważniejsze w tym odcinku, czyli po prostu odbudowę. O, kurczę, tutaj klocki poleciały jakoś, więc trzeba o tak robić, tu się rusztowaniem nie dostaje. Tu powinien być dirt, tu zamknięcie i to tak powinno wyglądać mniej więcej. Czy tu coś mam fajnego? Trochę kobla jest, borówki, steki. O, steki się akurat przydadzą, bo tutaj ten kolo tu jest dosyć dużo i nie wiem, od czego zacząć. Czy zacząć bardziej od odbudowy tego? Ja myślę, że od odbudowy tego miejsca, bo tu jest najbardziej zniszczone wszystko. Okej, dobra, o tak, o tak. Tu jeszcze o tak polecę. W ogóle kto się szkłem budował? Wydaje mi się, że Maciek. No, ale no gościu, serio, on tutaj tak rozwalił to wszystko. O, ja cię, okienka poleciały. Całe szczęście, że nie wysadzał domków, bo z domkami byłoby już trochę gorzej niż z czymś takim. Ale mosty musiał poniszczyć, serio. O, dobra, naprawi się to w miarę szybko. Niestety nie mam szybek, a po szyby trzeba byłoby na dół znowu iść, czego bym nie chciał robić. Więc no ja po prostu odpuszczę sobie tutaj naprawianie okien, tylko ogółem domku, tak bardziej z zewnątrz. Mój tak zbytnio ucierpiał, tutaj jedynie co o, w tym miejscu. Elvisa tutaj tak poleciało coś, tu u góry drewno zniknęło totalnie. A u mnie z drewnem wszystko spoko, bo jest obudowane koblem, to kobel uchronił od wybuchu. Okej, to jest całkiem dobrze, że tak zrobiłem, bo się zastanawiałem, czy samego domku z drewna nie robić. A jakby był sam z drewna, no to tutaj prawdopodobnie by ściany nie było. Dobrze, że jest ten kobel, serio, serio, mega dobrze, że sobie tak pomyślałem, a kurczę, dam ten kobel, może to będzie ładnie wyglądać, może nie, najwyżej usunę jak brzydko. No i jednak uchronił domek, więc to jest dekoracja i do tego coś ładnego. Tak po prostu, no, o, jeszcze chroni. Lol, serio, to jest mega spoko rzecz. Ja tu dalej muszę jeszcze tylko szkiełko wykopać. Okej, okej, dobra, to jest całkiem nieźle. Tu może sobie wejdę. Tu nawet podłogi jeszcze nie mam. Mam sufit, nie mam podłogi. To jest ciekawa sprawa. Elvis pewnie ma podłogę, no, ale za to nie ma sufitu. Co zrobić tutaj? To chyba lepiej wygląda nawet jak na razie jest jedno, bo chociaż moby tu nie będą wchodziły. A dobra, tutaj co ja powinienem zrobić? Schodki na pewno by mi się przydały, więc ja nie chcę chodzić tam dalej po crafting na inną wysepkę. To sobie tutaj dam od razu schodki z kobla. 4 mi do tego akurat wystarczą, bo więcej tu uszkodzeń nie ma. Jeszcze tak się przyglądam, nie ma, nie ma. Na 100% już nic więcej tu nie jest uszkodzone, więc tyle schodków wystarczyło. No i teraz trochę po prostu desek, bo muszę zrobić pół płytki, nie wiem ile pół płytek zrobię. Dobra, dajmy, że o tyle, trochę sobie teraz poklikam. 54, mogłem stack od razu wziąć, ale wziąłem tyle, więc no nie jest źle, nie jest źle, serio. I tak to wielkiej różnicy mi jakoś nie robi. Dobra, Czy tutaj powinno być trochę w dół? Mi się wydaje, że to lepiej by wyglądało, gdyby tutaj była kratka w dół na przykład. O, a tu na przykład bym wykopał i zrobił o takie coś. O, to dla mnie lepiej wygląda po prostu. Nie wiem jak dla was, możecie napisać w komentarzu, co lepiej wygląda. O, dobra, to jest całkiem chyba spoko tutaj. Tak, serio, to jest nawet, tak. Dobra, czy ja powinienem się już wrócić, czy nie? Dobra, wrócę się, lecę tu, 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 tu. Okej, okej. I tutaj takie były jakby słupki, nie wiem jak to określić, co to było. Bo tu nigdzie indziej tak nie ma. I serio, tutaj cały, ale to dosłownie cały most został wysadzony. No bez kitu. Rozumiem, że kawałek mostu, ale cały wysadzić, no gościu, no. To nie było za miłe akurat. To naprawdę nie było za miłe. Ale nie ma co narzekać i tak to się jakoś fajnie można odbudować. Tutaj wszystko zrobić elegancko, więc nie narzekam. O, dobra. Ciach, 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 ciach. Może sobie bym zrobił tu schodek, żeby to poprowadzić dołem. Kurczę, sądziłem, że starczy mi tych wszystkich półpłytek, ale teraz widzę, że no jednak agent gościu, myliłeś się, myliłeś się. Nie starczy ci tych płytek. A, to ciachnę tak, to ciachnę tak. Dobra, tutaj pójdziemy w ten sposób. I to zrobimy o tak. O, to jest już teraz spoczko. To jest w ten sposób mega spoko jak dla mnie. O, i tutaj, kurde, naprawdę dwie płytki mi zostały. To już sobie tą nawet zrzucę. Wrócę się do tego miejsca. I tu sobie przerobię jeszcze tą resztę na płytki. 30 na luzie wystarczy. Na luzie wystarczy na tą odbudowę od dołu. O, ciach, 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 ciach. Ciach, ciach, ciach. Jak tutaj zrobiłem dziwnie jakoś tą półpłytkę konkretną. Okej, tak jest mega, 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 mega spoko jak dla mnie. Mogę to już zostawić tutaj, o tak jak jest w tym momencie. Może jedyne co bym zrobił to płotek. Jedyne co zrobię to będzie taki płotek. Wezmę sobie tylko trochę patyków może. Okej, dobra, tyle wystarczy. Czy płotki robiło się o tak? I jeszcze, poczekajcie, muszę więcej wziąć po prostu sobie drewna przerobionego. Na dwa, żeby tutaj idealnie było po 16, czyli 8 i 8. Płotków starczy na 9. Kurczę, źle to trochę wyliczyłem, ale no, jest mniej więcej ok. Dobra, tu nie mogę postawić, ale tu już mogę. Tu już mogę. Tu nie mogę, ale za to w tym miejscu kurczę, tu musi być o jeden, dosłownie tylko jeden wyżej.
A czy tutaj jakąś zmianę bym dał? To bym zamienił, żeby tu było w dół, a tu żeby było w bok. O, nie wiem czemu jakoś o tak, ale to dla mnie lepiej wygląda po prostu. Tu muszę za to z tej strony ciachnąć. I z tej strony też. Dobra, taki mostek jest nawet, nawet przyzwoity. Nie narzekam, taki z chęcią mógłbym tutaj mieć. I właśnie go zrobiłem, więc no całkiem spoczko. Tu trzeba zabrać jeden klocek, żeby to było porówno, tak po 3. Tu jest 3. Tu normalnie craftingu nie powinno być. I tutaj też jest tak jakby 3, więc tak sobie stawiam. Tu postawię jeszcze. Jeszcze tam gdzieś na jakimś mostku też bym sobie postawił o w ten sposób coś. Tutaj z tego co słyszałem były kurczaki, więc może jeszcze kiedyś tu przyjdziemy, żeby ich było po prostu więcej rozmnożyć. O, dobra, przechodzę, przechodzę. Jak wy tu się czujecie? No, siema, siema, siema. O, nie, nie chciałem go uderzyć, chciałem drugim sobie kliknąć na niego. No, ale tak jakoś wyszło. Tu już odrasta sobie powoli ta trawa, więc mogę wziąć tą łopatę. O, i tu zacząć robić ścieżkę. Okej, ja to zostawię, niech to sobie rośnie tam na luzie. Tu może pieska byśmy wzięli. Nie, nie będę go brać, bo nie chcę, żeby zginął jakoś tutaj. Dobra, nie wiem, czy tu jeszcze coś mamy do zrobienia. To jest z takiego. Kurczę, mógłbym zrobić takich latarni, ale nie mam na to klocków, więc nie zrobię niestety. Ale za to mogę sobie zrobić podłogę w domku z tego drewna. Wezmę sobie stack. Kurczę, chciałem, żeby tak było 16 na stack. Ale niestety o jedno za dużo. Może jakoś to jeszcze kiedyś wykorzystam. Nie wiem, czy mi się te 4 klocki brzozowe przydadzą. I co tu się dzieje? Ej, czemu tu jest tyle tych zombiaków? Ej, o, ich jest tu zdecydowanie za dużo. Czemu ich jest tu aż tyle? Rozumiem, że kilka, ale żeby aż tak? No panowie, szanujmy się, szanujmy się. I dobra, oni sobie tutaj walczą między sobą. Jak dla mnie, okej, Endermana trzeba jeszcze ciachnąć. Wow, wow, wow. Dobra, tu pokonałem ich. Czemu creeper w zagrodzie? No to ciekawe akurat. Proszę, niech on przejdzie. Niech on przejdzie teraz. Dobra, może go szkielet nawet zabije, jak będzie we mnie próbował strzelać. Dobra, błagam, żeby tylko ten creeper tu nie wybuchł. Okej, dobra, udało mi się go pokonać. I teraz został mi tylko szkielet i jeden zombiak. Może na innych wyspach jeszcze coś się dzieje. Błagam, żeby tam creeperów nie było. Oh, no. Oh, no. Oh, no. Dobra. Ja pokonałem go. Tu jest jeszcze jakiś szkielet. Błagam, żebyś tych kurczaków nie zabił, gościu. Gościu, kurczaków nie zabij mi Elvisa. Serio, uderzyłem przez to kurczaki. Gdy one wszystkie tutaj zginęły, to byłaby totalna masakra. Ja nie chciałem ich zabijać, ale teraz w tej wersji jest tak, że no, jak trafiam w jednego moba, to czasami bije 10 innych jeszcze. To jest taka super opcja jak dla mnie. Zrzuciłem kilka mobów. I czy tu jeszcze jakiegoś widzę? Tu jest mały zombiak. Dobra, małego zombiaka trzeba też ciachnąć, bo one tutaj najbardziej dokuczają. One tak zasuwają na tych nóżkach i atakują. Kurczę, creeper. Gdybym miał łuk, nawet bym się nie zastanawiał, czy podchodzić do niego. Może piesek go pokona? Ej, może piesek go pokona? Ej, piesek go nie obchodzi się creeperem. Proszę, nie. Nie na moście i nie przy piesku. Nie na moście i nie przy piesku, dobra. Mam tego. Ty tu sobie siedź, ja może go jeszcze przesunę tak kilka kratek dla bezpieczeństwa. Chodź tu, ziomuś. Ziomuś, ty weź. Ty weź tych nie atakuj. Ej, nie! Musiałem go uderzyć przez to, że... Ej, czemu ja musiałem go uderzyć przez to, jaki on jest? Dobra, dobij go. Dobry piesek, dobry, dobry. Tylko trzeba go zhealować, bo on serio teraz przez to, że walczył, no to trochę taki problem mógł mieć. Kurde, no ej, czemu oni musieli tutaj przychodzić? Znowu jest creeper, ja mogę tylko się go pozbyć o w ten sposób. Dobra, lecisz. Okej, zrzucony. I tu znowu jakieś moby są. Co jest ich tu tyle? Naprawdę, to jest denerwujące, że ich aż tyle się tu spawni. Lol, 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 lol. Dobra, pokonuję ostatniego. Udało mi się, całe szczęście mi się udało. I znowu jest tu jakiś mob, jakiś creeper. To jest najgorsze, co może być. Dobra, udało mi się go criticalsem zdjąć za pierwszym ciosem, takim za drugim bardziej. Kurczę, on tu nie może być. Ja go nawet wolę już na tym mostku przesunąć. Czemu tu się znowu pojawiło ten? Ten kolo tutaj miał zniknąć. Czemu one są przy moim domku? Czemu przy moim domku? Serio, ziomuś, chodź tu, chodź tu. Okej, cofam się. Lecę, cofam się. I ostatni raz. I znowu tam pewnie gdzieś się zespałnią na nowo moby, więc tutaj mamy całkiem ciekawą walkę. Ja bym was wypuścił. Chodźcie, chodźcie. Dobra, zombiaki to można zrzucić jak w starych wersjach. A jeszcze raz, jeszcze raz. Creeperem jest już gorzej. Wow, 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 nie w domku, nie w domku. Ziomek, ja chciałem tylko podłogę sobie zrobić, naprawdę. Ej, serio, nie dadzą mi podłogi zrobić, bo musiałem po prostu tutaj się bronić. O jacie, o jacie. Serio, to jest mega problem z nimi. Oni tutaj ewidentnie mocno zaatakowali naszą wyspę. Oni coś tutaj knują, bo ich jest za dużo po prostu. Oni się tu co sekundę spełnią, nawet na dachu tego domku. Naprawdę, serio, musisz się... Jeszcze pająk, jeszcze pająk do tego. Kurczę, to jest jakaś masakra, ile tu ich może być. Naprawdę, tu jest ich zdecydowanie za dużo. I czy ten Enderman jest niewidzialny? Nie, jest widzialny. Okej. Co tu Elvis w ogóle ma? Nic jakiegoś takiego specjalnego.
Tylko mam wodę. Woda w sumie się przydać mogłaby, ale nie będę jej brał. Okej, ten Enderman zginął, czy co z nim się stało? On zniknął z tej wyspy. O, tutaj przyszedł Kolo. A on poleciał tam w dół? Kurczę, gdyby się ze mną po prostu tutaj za mną dosłownie spawnił, no to byłaby masakra. Naprawdę, byłaby totalna masakra. Ja tu sobie wymieniam podłogę. Kurczę, tutaj nie ma nic pod spodem, więc jakby tu jakiś mob na mnie zaskoczył, no to ja bym na pewno spadł, bo bym poleciał tam w dół, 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 do daleko. O kurczę, serio. Troszkę lipa z tym, ale trzeba będzie tutaj oświetlić wyspę i troszkę nią bardziej ogarnąć, bo tutaj jest jakaś masakra z tym, jak to jest wszystko zrobione. I czy jest już dzień, bo słyszałem, że szkielet dostał obrażenia. Dobra, drzwi jakoś tak zebrałem troszkę, jak nie chciałem, ale na szczęście zostały tutaj. Okej. I mamy podłogę w domku. Złożyłem pół staka i 4, więc nie za dużo. I czy to jest zombie villager? To jest zombie villager. Ja może go w domku uwiężę. Chodź tu, choć nie, do mojego domku, chodź do mojego, bo w moim jest sufit. To jak go bym tutaj zostawił, może jakby była potka, to udałoby się go naprawić kiedyś. Czy się nie da? Ej, chodź ziomek. Dobra, nie, ja już sobie daruję naprawianie tego ziomka, bo i tak byłby potem z nim problem. Dobra, ty lecisz w dół. I poleciał tam szkielet. Nie będzie tu szkieleta na tej wyspie. Ty też nie masz tu prawa być. Kurczę, gościu, ja tu was wszystkich i tak pokonam. Nieważne, czy to będzie Creeper, czy to będzie Enderman, Ender Dragon, wszystkich, co tu wbiją na wyspę, pokonam. Nie ma szans tutaj. Od dzisiaj tutaj wprowadzam zakaz przebywania innym osobom po prostu niż ja i Elvisoo. Wo. Ej, nie, w krzaczku jestem. Ja wyskakuję, żeby nie wysadził. Serio, wolimy wyskoczyć już tutaj i nie wysadzić. Więc tego gościa trzeba będzie tam załatwić, bo tutaj go nie chcemy na 100%. Serio. Dobra, lecę do góry jeszcze raz. Choć może już bym sobie darował. Serio. Pójdę jeszcze do domku mojego. O, tam jeszcze pokażę, co trochę zmieniłem, bo może niektórzy, co byli na live'ie, mogą wiedzieć, co się dokładnie zmieniło. No i teraz spójrzcie, po prostu dach se tak upiększyłem, żeby on lepiej troszkę wyglądał. Jeszcze nie zebrałem nawet rusztowań na jeszcze takich, co tam postawiłem po prostu, żeby móc sobie wchodzić na dach, więc ja wejdę tu jeszcze na dach ten, o, tak na sam, samiutki koniec. Nie, zebrałem je, kurczę, sądziłem, że nie, ale i tak wejdę sobie jakimś dirtem, potem go rozkopię. A pokazać wam muszę, co ja zrobiłem na tym dachu i dowiedziałem się, że zrobiłem też trochę faila. Naprawdę zrobiłem faila budując.
Bo nie zauważyłem jednej rzeczy, która była w miarę ważna, naprawdę. Zobaczcie, tutaj ten dach w ten sposób wygląda. No i spójrzcie, tu jest raz, dwa, trzy i tu od razu jest schodek. Tutaj jest jeszcze jedna kratka i raz, dwa, trzy schodek, więc no serio, to jest trochę źle zrobione, ale to aż tak źle nie wygląda, można nie zauważyć tego z odległości, więc nie jest źle, nie jest źle. Jeszcze trochę tutaj modyfikacji muszę na tym dachu zrobić ogółem. I w tym miejscu tutaj, o konkretnie o tu, będziemy kończyli ten odcineczek. A więc jeżeli chcecie więcej takich odcinków jak ten, możecie strzelić suba tam na dole, zostawić łapkę w górę. No i tak, to byłoby na tyle. Ja byłem Agentix, cześć!